Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja nazywam się Hugo Braun i dziś zapraszam Was na omówienie potencjalnego transferu Kamila Jóźwiaka do Jagiellonii Białystok. Ekstraklasa wraca już dziś, także na podsumowanie tej, można powiedzieć, naszej zabawy z wybieraniem najlepszych piłkarzy z określonym numerem od 10 dnia do powrotu Ekstraklasy. Dzisiaj postanowiłem spuentować to wyborem ogólnie najlepszego piłkarza i można powiedzieć takiego spoza tych numerów od 1 do 10. Ja stałem na Jesusa Imaza z Jagiellonii Białystok. Zostajemy właśnie w tematach białostoczan, gdyż no niedawno jeszcze śmialiśmy się, że właśnie dyrektor sportowy, który też przedłużył umowę, można powiedzieć, z Jagiellonią na początku roku, a więc Łukasz Masłowski, mówił, że jest 50% szans, tak można było rozumieć na transfer Kamila Jóźwiaka, że Jagiellonia chce, a Kamil Jóźwiak nie, no ale wydaje się, że teraz gdzieś, przynajmniej według pewnych doniesień, Kamil Jóźwiak ma już być po słowie z Jagiellonią Białystok, a tak naprawdę jedyna kwestia ma tutaj zależeć od jego obecnego klubu, a więc od Granady. Ale zapraszam na takie, można powiedzieć, kompleksowe omówienie całej kariery Kamila Jóźwiaka. Tych sezonów, od których chciałbym zacząć, to są te sezony w Lechu. No, można powiedzieć, że imponował, że nieco przerastał tą ligę, chociaż tak naprawdę te dorobki nie były jakieś, można powiedzieć, kosmiczne. No ale gdzieś zdecydowanie był predestynowany do tego wyjazdu za granicę. No i tak się stało. W 2020 roku właśnie opuścił on drużynę Kolejorza i trafił do Derby County. No pierwszy sezon był, można powiedzieć, jeszcze przyzwoity, chociaż tam drużyna utrzymała się, można powiedzieć, cudem w Championship. Kamil Jóźwiak strzelił jedną bramkę. No mimo tego stał się on takim bardzo ważnym elementem kadry za kadencji Paulo Sousy. Przecież pamiętamy to Euro, pamiętamy też dobre występy w Lidze Narodów już właściwie gdzieś wcześniej, jeszcze za czasów gry w Lechu Poznań. No ale kolejny sezon był dla drużyny fatalny. Drużyna popadła w kłopoty finansowe, też bardzo gdzieś ciekawie o tym było no półtorej roku temu, latem, kiedy to Lech, można powiedzieć, że gdzieś ogłosił, że zrzekł się 1/3 płatności tutaj od drużyny z Anglii. No i tak naprawdę ta kwota transferu tutaj <laughs> zmalała, chociaż gdzieś na drogę sądową Lech wszedł, no ale ostatecznie doszło do ugody. No też doszło do, można powiedzieć, takich rasistowskich komentarzy. Gdzieś podczas właśnie starcia z Peterborough podał to, można powiedzieć, taki portal fan clubu Derby. Ostatecznie klub też to potwierdził. Ja bardzo serdecznie zapraszam na artykuł, który napisałem na ten temat, na temat całej przygody, na temat również tych pogłosek na temat Kamila Jóźwiaka w Jagiellonii Białystok na portalu 365 dni o piłce. Tam właśnie możecie przeczytać również pewne ciekawostki na ten temat, chociaż to wydarzenie, o którym teraz mówiłem, było dość absurdalne. No ale ostatecznie największy problem był to, że klub spadł z hukiem do League One, no ale przede wszystkim, że tutaj no, ta przygoda Jóźwiaka się nie zakończyła pozytywnie. Nie podbił on kompletnie Anglii, gdzie tutaj takim, można powiedzieć, że zamierzonym był awans do Premier League tej ekipy, a ona ostatecznie właśnie spadła. Też ta przygoda Wayne'a Rooneya jest taką, można powiedzieć, trochę kropką nad i tej przygody. No a później Kamil Jóźwiak przeniósł się do amerykańskiego Charlotte. Ameryki również nie podbił, mimo że te liczby były nieco lepsze, współpracował przecież z Karolem Świderskim, no i tak naprawdę te 2 lata minęły, a tutaj ten status się utrzymywał i nie było jakiegoś wyraźnego błysku, no żeby coś tutaj począć, to trzeba było ligę zmienić, no i gdzieś tak naprawdę takim głównym kandydatem już wcześniej rozważającym Kamila Jóźwiaka było Galatasaray tureckie, tutaj również inne kluby. No wydaje się, że jest to klub z czołówki Ligi Tureckiej, także bardzo korzystna oferta. No ale ostatecznie okazało się, że ta oferta przyszła jeszcze lepsza, bo to była oferta z Ligi Top 5. No teraz pytanie, czy Granada i Almeria to były drużyny z Top 5, czy tutaj one tak naprawdę bardziej, oczywiście, że pasowały do Segunda, ale czy one bardziej nie powinny zostać tutaj jakąś specjalną drogą zrzucone już w połowie kampanii, bo wiemy, że Almeria wygrała swój pierwszy mecz dopiero w połowie marca, tudzież bodajże 17 dnia tegoż miesiąca, starcie z Las Palmas. No ale mimo tego Granada zdołała skończyć za nią w tabeli. Obie ekipy po 21 punktów zakończyły ten sezon. No i do Granady przeniósł się także Kamil Piątkowski, również o Piątkowskim sporo w tym artykule napisałem, ale skupmy się na Jóźwiaku. No właśnie Jóźwiak, można powiedzieć, że bardzo dobrze wszedł do drużyny Granady, zadebiutował w ogóle na Estadi Olympique, tutaj na wzgórzu Montjuic w Barcelonie. To w ogóle też absurdalne starcie, bo wiemy, że tam Facundo Pellistri właśnie szalał w ofensywie Granady, która wówczas była ekipą fatalną, no taki schyłkowy Xavi w pigułce to był. No ale Jóźwiak właśnie można powiedzieć, że imponował dalej, gdzieś właśnie jeszcze za kadencji Mediny, który też został dosyć szybko pogoniony, tak dosyć brutalnie mówiąc. No i na jego miejsce właśnie pojawił się José Ramón Sandoval. No dla mnie to taki przykład trenera Strażaka, no można powiedzieć, że dawał pewną swobodę ofensywnym piłkarzom, o czym ostatnio gdzieś można powiedzieć tu w nawiązaniu do tej wypowiedzi Antoniego Klimka, który to na temat Tomasza Tułacza się wypowiadał, że większa jest swoboda u niego niż Daniela Myśliwca. W mojej opinii gdzieś José Ramón Sandoval to jest jeszcze taka bardziej zaawansowana wersja Tomasza Tułacza i tutaj naprawdę jest, kiedyś były takie, można powiedzieć, postulaty, żeby takie kamery powprowadzać, takie mikrofony, które by podsłuchiwały to, co trenerzy mówią. No właśnie Sandoval był temu przeciwny. Ciekawe dlaczego, skoro on tak naprawdę dzisiaj do Pana Boga, do wiary i tak dalej się odwoływał, że macie walczyć tutaj za swoją rodzinę, no ale Granada spadła z hukiem, mimo tego Piątkowski właśnie tutaj no, kompletnie zawiódł, no a w przypadku Jóźwiaka było nieco lepiej. Jóźwiak notował dosyć pozytywne występy, także taki fenomenalny dribbling gdzieś się przypomina, to był w ogóle hit wówczas całej kolejki LaLiga. Ten dribbling, zaliczył jedną asystę. Też wielka szkoda, że za tym nieco lepsza skuteczność kolegów nie poszła, mimo tego szanse na utrzymanie były żadne. No ale ta umowa Jóźwiaka właśnie była na 1,5 roku, tak żeby teraz został w Granadzie i teraz miał walczyć o awans. No ale nadrzędnym problemem okazało się, że Granada tak naprawdę tutaj zaczęła sezon dosyć przeciętnie. To była ta seria remisów, W pierwszych 7 meczach wygrali tylko raz, później przyszła jakaś tam seria zwycięstw, no ale niewiele to pomogło. No i Granada w tym momencie znajduje się na 7. miejscu, no ale co najgorsze właśnie już dwóch szkoleniowców po Sandowalu jeszcze było. Mimo tego, że oni dawali szansę Jóźwiakowi, tak on jej po prostu nie wykorzystywał, no i stał się rezerwowym, a nawet często się z tej ławki nie podnosił. Też obejrzał gdzieś w starciu z Realem Saragossą czerwoną kartkę na początku listopada, także gdzieś taka absurdalna to historia, on tam uderzył bramkarza przeciwnika. No i teraz jest na absolutnym wylocie. No mówiło się gdzieś właśnie jeszcze niedawno się śmialiśmy, tak jak tutaj mówiłem, z tych słów Łukasza Masłowskiego, no a teraz wydaje się to realne, gdzieś tam media donoszą, że Kamil Jóźwiak ma być po słowie z Jagiellonią Białystok. No, Tomasz Włodarczyk z Meczyków nieco rozwiał te tutaj plotki, że jeszcze nic nie ma być ustalone, no ale ten transfer jest realny. Pytanie, czy właśnie Kamil Jóźwiak byłby tutaj przydatny w drużynie Jagiellonii. Są tam przecież czy to Neumann Hansen, czy to Darko Czurlinow, którzy można powiedzieć, że bardzo dobrze spisywali się na tych skrzydłach. Również właśnie ta postać, którą dzisiaj tutaj wyróżniłem, a więc Jesus Imaz, no ale to nie są tak naprawdę tutaj wszystkie nazwiska, także tutaj te skrzydła można powiedzieć, że są tak dosyć przyzwoicie obsadzone w Jagiellonii. W ogóle w polskich klubach nie mamy raczej problemów z tymi skrzydłowymi, chociaż tutaj no, te kluby z czołówki bardzo dobrze stoją pod tym względem. Nawet Legia Warszawa, która gdzieś przecież wiemy, że dobrobyt ma tam świetny. Także mówiło się w kontekście Jóźwiaka o transferze do innego klubu, do Lecha Poznań przede wszystkim miałby właśnie powrócić ten zawodnik. No w mojej opinii byłby to duży zjazd też. Oczywiście do tego można powiedzieć ego się tutaj odwołujemy, że pytanie, czy zawodnik zgodziłby się na taki zjazd, no jest to gdzieś kwestia wątpliwa, no ale wydaje się, że w tym momencie to by była fenomenalna opcja tutaj dla tych zespołów z Ekstraklasy. Pytanie, czy dla Jagiellonii, pytanie, czy tutaj też kwestie finansowe się uda pogodzić. Też Jagiellonia już 3 nowych zawodników ściągnęła, a wiemy, że taki jest limit tych zawodników rejestrowanych w Lidze Konferencji, także zobaczymy, czy tutaj Kamil Jóźwiak trafi. No pewnie to okienko w Polsce trwa jeszcze bardzo długo, bo to bodajże do dnia 22 lutego, także na pewno będzie ciekawie. A ja bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego dzisiejszego odcinka. Ekstraklasa wraca już dziś, także mamy się z tego cieszyć. Do zobaczenia, cześć!